Mój S P pragnie się ze mną spotkać. Mój S P pragnie spotkania ze mną najbardziej na świecie. Mój S P robi wszystko, żeby doprowadzić spotkanie ze mną do skutku. Mój S P pragnie się ze mną spotkać, ponieważ czuje, że nasze rozmowy i wspólnie spędzony czas są wyjątkowe i pełne radości. Nasze połączenie jest dla niego naturalne i inspirujące. Mój S P pragnie spotkania ze mną najbardziej na świecie, ponieważ czuje się przy mnie szczęśliwy i zrozumiany. W jego sercu pojawia się radość i ekscytacja na myśl o naszym wspólnym czasie. Mój S P robi wszystko, aby doprowadzić nasze spotkanie do skutku, ponieważ wie, jak wyjątkowa jest nasza relacja. Podejmuje konkretne kroki, abyśmy mogli spędzić razem czas w atmosferze bliskości i zrozumienia. Nasz wspólnie spędzony czas jest zawsze wyjątkowy. Jestem jedyną kobietą w jego sercu. Mój S P z radością inicjuje spotkanie, ponieważ czuje, że nasza relacja przynosi mu szczęście, spokój i spełnienie. Każda myśl o mnie napawa go ciepłem i ekscytacją. Mój S P widzi we mnie wyjątkową osobę i dlatego z łatwością podejmuje kroki, aby zorganizować nasze spotkanie. Działa z entuzjazmem i pewnością, bo czuje, że to jest właściwe. Mój S P nieustannie myśli o mnie z uczuciem i tęskni za naszym wspólnym czasem. Nasze spotkanie jest dla niego priorytetem, ponieważ czuje głębokie połączenie między nami. Mój S P z każdym dniem coraz bardziej pragnie spędzać ze mną czas. Widzi, jak wiele radości i inspiracji wnoszę do jego życia, dlatego działa, aby nasze spotkanie stało się rzeczywistością. Mój S P z pełnym zaangażowaniem dąży do tego, abyśmy się spotkali, ponieważ rozumie, że nasze relacje są wyjątkowe i pełne miłości. Jego działania zbliżają nas coraz bardziej. Mój S P odczuwa ogromne pragnienie zobaczenia mnie, ponieważ przy mnie czuje się swobodnie, szczęśliwie i autentycznie.
Każda chwila myślenia o mnie wzmacnia jego chęć działania w kierunku naszego spotkania. Mój S P podejmuje inicjatywę, aby spotkać się ze mną, ponieważ czuje, że nasze spotkanie przyniesie nam obojgu radość i spełnienie. Jest pewien, że to najlepszy krok dla nas.